Jesteśmy przed komendą na Schillinga i kilka dni temu widzieliśmy, jak na tych miejscach, które są rzekomo przeznaczone dla inwalidów, które są oczywiście niezgodne z przepisami, szerokość tej tak zwanej koperty musi mieć przynajmniej 3 metry 60 centymetrów. Rzeczywisty inwalida wysiadał na kulami i o mało co by się nie wpadł pod autobus. Te miejsca są tutaj niezgodne z przepisami, trzeba je natychmiast wyczyścić, póki nie ma nieszczęścia. Ale pytanie, co z tymi ludźmi niepełnosprawnymi? Ano, mamy pomysł. Jest taki wjazd od strony Marcelińskiej na teren komendy, a tam przed wejściem jest 5 czy 6 miejsc dla inwalidów. Czemu tego nie zrobić? No jak widzimy, jeszcze tu w komendzie szajba mnie odbiła i nie wstawili sobie tutaj tablicy, że to obiekt strategiczny. I tak trzymać, panie komendancie. Dziękuję.